W imię Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Panie Wszechświata i mego serca, noc nadchodzi z ostrożną ciszą, zapraszając mnie do tej rozmowy w tajemnicy z Tobą. I pierwszą rzeczą chcę zrobić, zanim zasnę, jest podarowanie Ci mojego życia jako symbolu całkowitej wdzięczności. Dziękuję, błogosławiony Panie, ponieważ ten dzień był wypełniony wszystkimi błogosławieństwami, o które prosiłem, i tymi nieoczekiwanymi również, ponieważ przez cały ten dzień byłeś przy mnie, kierując moimi krokami, czuwając na moich ścieżkach i chroniąc moje plecy przed niebezpieczeństwem. Dziękuję Ci za to, że pozwoliłeś mi bezpiecznie dotrzeć do domu, abym znalazł siebie z moimi bliskimi i mógł powiedzieć dobranoc z uściskiem. Wiecznie, ponieważ praca, którą mi dałeś, pomaga mi pracować nad moją godnością jako Twoje dziecko i uczy mnie czuć się dumnym z wysiłków, które wkładam w każdą codzienną aktywność. Bądź błogosławiony na zawsze, mój Panie, ponieważ nie ma nic lepszego na tym świecie niż czuję się kochany przez Ciebie bez wyjątku, ponieważ czynisz niezliczone cuda mocą swojej łaski i zawsze dokonujesz ich w swoim czasie idealnym. Proszę Cię, czuwaj nad snem najbardziej bezbronnych istot, które stworzyłeś, aby żadne niebezpieczeństwo nie mogło ich pochwycić. Trzymaj je na swoich kolanach, aby czuły się bezpiecznie. Nie pozwól, aby ich małe życia były naznaczone bólem. Przyjmij je swoim współczuciem i miłosierdziem. Kochający Panie, Ojcze, proszę Cię tej nocy, abyś zabrał wszystko, co nie pozwala mi odpocząć w spokoju ducha, ponieważ zbyt dużo myślenia szkodzi. Weź wszystko, co mam i zabierz to z tego pokoju. Weź moje życie i zabierz je do Twojego serca. Chcę tam pozostać. Panie, zaopiekuj się moim, gdy poddaję się odpoczynkowi. Drogi Boże, nie pozwól mi być daleko od Twojego oblicza, abym jutro, jeśli taka jest Twoja wola, mógł odpocząć. Mogę to przyjąć jako błogosławieństwo i okazję do kontynuowania bycia szczęśliwym w Twojej obecności i w ten sposób stawienia czoła wszystkiemu, co się z tym wiąże. Odwagi. Zawsze proszę, aby Twoja wola się spełniła, Boże mój, ale czasami trudno mi ją przyjąć. Dlatego chciałbym, abyś dał mi większą chęć i zrozumienie wszystkich nakazów, które mi dałeś, abym przyjął je z największą miłością i posłuszeństwem. Proszę Cię w imię Jezusa. Amen. Werset z nocy. pierwszy Koryntian dziesięć szesnaście. Kielich błogosławieństwa, który błogosławimy, nie jest to udział we krwi Chrystusa. Chleb, który łamiemy, nie jest udziałem w ciele Chrystusa. Jeśli nasza ofiara będzie w jedzeniu i piciu, udostępnij i udostępnij znajomym, rodzinie i ludziom, którzy najbardziej tego potrzebują. Ta ofiara, każda szczera ofiara będzie błogosławiona przez Boga. Drodzy bracia i siostry w modlitwie, kocham Cię, Jezu. Zapraszam Cię do subskrypcji. Błogosław nam lajkiem. Aktywuj dzwoneczek powiadomień, aby otrzymywać te modlitwy każdego wieczoru. Modlitwy składane z wielką miłością. Dobrej nocy i wielu błogosławieństw.